Kto tu jest? Tak, tato. Czy możesz sobie beze mnie poradzić? Nie mogę nawet spokojnie zjeść czekolady. Co teściowa i jej zięć robią tutaj w nocy? Dlaczego jeszcze nie śpią? Matko, wystraszyłaś mnie. Co się dzieje? Położyłaś się, a teraz lunatykujesz? I to w zielonym stroju. Planujesz jakieś czary? Przestań za mną chodzić przynajmniej po nocach. Nie chodzę. Chciałem zobaczyć twoją piękną twarz. Teraz będzie mi dobrze się spało, naprawdę.